No tak najlepiej.
Słuchajcie, naj, w najwyższym miejscu tu nad tym, nad jeziorem, nad y, zaporą jest siedemdziesiąt metrów między wagonikiem a poziomem wody. No, najwyższa kolejka w Polsce. Nie ma, nie ma wyższych kolejek w Polsce. Nie wiem jak tam w skali Europy, nie?
Schowajcie sobie te bilety do tego, do jakiejś kieszonki na razie, żeby wam nie przeszkadzały. Mela na wieżę.
Popatrzcie, to ja jak Hilary. Normalnie.
Palto no.
Gada o kurtce, nie? A gdzie, gdzie kurtka twoja? A to, a tu może zostawię? Ja, na, ja kurtkę mam twoją, no.
Mela, mamy z panem Marianem ten sam rozmiar.
Ten sam rozmiar mamy.
Możemy się wymieniać ciuchami.
Yy, czarne. Ja chapnąłem, czarne to czarne.
Czarno.
Nie popatrzyłem na ten, na szczegóły.
Mela, na wieżę widokową chcesz wychodzić?
Ale gdzie?
O, tam gdzie jedziemy, tam jest bardzo wysoko.
Tak.
Ale ładne są widoki.
No.
Tak.
Tu jest, o właśnie, tu jest ta, tu jest ta góra Jawor z tą wieżą widokową.
Oh my God.
No, bo tu jest taki uskok, no, spokojnie.
E, tu na tym, na tym Jaworze, ale buja.
No, no to tak, bo wiatr wieje, no. Ale nie, nie myślcie o tym, patrzcie się gdzieś przed siebie i ten.
Mm.
Myślę, że to jest fajne.
To jest, <clears throat> ja myślę, że tu będzie siedem dych, spokojnie.
Tak?
Tak patrząc w dół, na lustro wody.
To ma tak stać? Stoimy czy jedziemy?
Eee, nie, ale kołysze.
Chyba stoimy.
Wiatr!
No.
Przez wiatr?
Nie, nie, je, jedziemy cały czas, tylko tak się wydaje, bo wieje.
Ani jednej ryby nie widać.
No.
Panie Marianie, niech pan coś mówi do dziewczyn.
Czego? Co ty, ty, ty tu truchle, truchlejecie?
No żeby sobie tak, żeby nie, żeby nie myślały. O czym nie muszą.
Co?
Nie.
A to co? To, to klimatyzacja nawiew.
No.
Klimatyzacja, klima.
Spokojnie, zaraz dojedziemy. Nie patrzcie się w dół, tylko przed siebie i... Mela, jak tam, okej?
A ty nie lubicie patrzeć w dół?
Dobrze, dobrze.
Ja lubię.
Znaczy,
No fajnie jest.
No pewnie, przynajmniej wiem, gdzie jestem i, jak, i w, wrażenia wtedy są pełne, a nie jakieś takie yy,
ja się nie boję, tylko... A tamci już pojechali tą widokową, po,
A był pan w
okro,
po, jak to się nazywało to?
Energylandii?
okrojone. Byłem, byłem,
Kto?
Jeździł pan, czy?
No, o, no ten, po, ten...
jeździłem.
No, to teraz się nie boję.
Ale kto, Meluś?
A tamci już pojechali chłopcy?
<clears throat> Jeździłem w Energylandii, ale, mm,
Chłopcy, którzy...
No, Karol...
ale nie zaliczałem tych, tych roller
Y, oni
Pojechali już?
coasterów, tych takich
Aha.
pojechali inną
najtrudniejszych,
No to ja tam z
kolejką, bo w osiem osób jesteśmy, tak, no.
czerwone i tak dalej.
kolegami się zabrałam, to wszystko objechaliśmy w dwa razy.
Aha.
Tak? No, ja na łabędziach byłem tam na takich łabądki, kaczuszki.
Aż.
Takie te. Bo mnie sponiewierało, już na pierwszej poszedłem na taką
No, Hyperiona.
trasę, taki ślimak w różnych takich ustawieniach.
Chyba Hyperiona.
Cholera jasna i myślę, taki mnie,
No.
Co?
aż mi się w głowie za, zamąciło, ciśnienie mi skoczyło, co myślę, kurde, jeszcze zawału dostanę. Także już na te młoty i inne ławki, roller coastery obrotkowe już nie poszedłem, ale byłem tam z klasą, byłem, no, z poprzednią klasą w Energylandii.
No to ja akurat na młocie nie byłam, ale na te wszystkie te...
No też wycieczka taka na, na jeden dzień.
No to to tak.
Na jeden dzień. Tą chwilę trzeba jechać
Ja nie byłam.
do tego zatoru, nie?
Ty, Mela, byłaś kiedyś w
No to pod
No, chwilę
Nie, nie
Energylandii?
trzeba.
chcę jechać.
Kraków. Do z...
Nie chcesz jechać, boisz się takich atrakcji, ja też, no.
Tak, tak.
Co?
Ja się boję.
Boję.
Ale tam są, można dopasować do siebie atrakcje.
Tam można, Mela, pływać w pontonie.
W, w pontonie pływać, tam jest taki plażing y, zrobiony.
Jakbyś się przyjechała, to byś zobaczyła, byś się przestała bać.
No, pewnie.
Darłaby się przy pewnie przez cały czas.
Wszystkie urządzenia są opisane, stopień trudności i tak dalej.
Darłabym się i tyle.
No pewno, znając siebie, to byś tak robiła.
To się nie drę, ale jakby się tam pojechali, to bym się darła.
A ty nagrywasz to z tymi, z głosami?
Tak. <laughs> Będziesz...
Potem się wytnie.
No to musisz wyciąć. No ja nie ten.
O, tu jakie ładne domki, jakie mają tarasy fajne.
No, bo deweloper, deweloperka.
A to jeszcze robią, no. Ładne. No w sumie w takim dziwnym, dziwnym miejscu.
No i nie, nieźle będą kosztowały tu pod zaborą.
Ale ładnie.
E, diabeł ci.
No.
Grillowałbym kiełbasę, jakby ktoś mi patrzył z góry na, na ręce.
Tylko tu na, tylko tu na No ja też nie lubię tak ten.
A tamte fajne są te współczesne, takie proste ener- energetyki, te stodoły, nie?
Te stodoły. No. To Maja lepiej już, okej?
Ciekawe jak tam Konrad. Jeszcze Miki mówi, że ma lęk wysokości.
No ale on tam z chłopakami gdzieś tego.
Jaki Konrad?
Trzymają.
Silver.
Silver, no mówił, że z chłopakami, tak?
Ale był blady, no zbladł tak, no.
Z chłopakami, że pojedzie. No, czyli jest odległość wagonik od wagonika.
Mhm.
Inwestycja była na pewno, ale to się zwróci i będzie tak zarabiać na siebie, że
No raz, dwa, pewnie, że tak. Takie grupowe ile kosztują? Nawet nie wiem.
nie, nie wiem ile, bo my tu mamy opiekuna, nie?
Jest tam jakaś... Nie ma chyba ceny.
Janusz.
A czekaj, a czekaj, bo ja mam ich.
Ale co grupowe?
Janusz będzie wiedział, bo płacił za
Ale co grupowe?
bilet, nie?
Aha.
My mamy za dwójkę, oni trzydzieści trzy złote. Dwie strony.
Na tym się zarobi.
I to nieźle. A dy...
Nie wiem, wyrzucić ze stacji.
Gdzie jest pająk?